Siema widzowie.
To jest, to jest policja.
Dzisiaj R D M na slushy R P.
Robicie jakiś napad?
Chodź na komendę.
Jadę, jadę, no.
Admini to jebać. Nie widzę tu nikogo.
W końcu jaki to serwis?
No jakiś kurwa...
Slushy R P, slushy. Slush, tak.
Slash R P, w ogóle co za nazwa?
Gdzie jeszcze jest szpital? Pillbox?
Yy, yy, nie. Yy, tam na górze, wi, wi, nie, Winstro, Winstro chyba, nie. Eclipse.
Na górze, nie, Winston.
Eclipse chyba.
Eclipse na górze, mi jest na lepszym molo. Ty upościu pierdolone.
Pojedziemy Eclipse?
Powiedziałeś Winsroy.
Powiedział Winston, a później powiedział Eclipse.
No ale jebać.
Powiedział ten na górze Winston, a później, a później nie jednak.
To siadaj do mnie, szybciej będzie ty.
Ja tą lawetę biorę, pierdolę.
Widzisz laweciarzem? Laweciarz. You and me. Chyba że mechanik.
Nie, idziemy. Chociaż, a ktoś na mechaniku w ogóle jest?
Nie, jadę Eclipse. Pierdolniec. Pierdolę Putina. Kurwa na drodze, ja pierdolę. Na drodze stoisz, nie pojebało ci się coś, kurwa. Ja pierdolę. Kurwa. Ranny, kurwa, ranny. Panie medyku. Panie medyku. O kurwa.
TikTok Jeremi R D M, jebać ten serwer, TikTok Jeremi R D M, jebać, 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 jebać. <laughs>
A, a, a ty mówi do mnie Jeremi R D M. Po czym ty się wpierdalasz?
To jest inna.
Jeremi! Ja fan!
A mi robisz R D M-a, taki fan, chuj ci w dupę.
No? Kurwa, Jeremi! Ja byś ja to nie musiał do ciebie strzelać, to, to były rozkazy.
A, dajcie rewa.
Jak w Sarajewie.
Dajcie rewa.
A,
Dajcie rewa. Jeremi R D M, dajcie rewa.
Nowy jestem na wyspie, dajcie rewa.
a, a będę na TikToku czy nie?
Nie, nie będziesz.
Spierdalaj, tym dostaniesz lewa.
Jebać ci matkę pedale. Grasz na slushy.
<laughs> No i znowu.
Zwykły przegryw.
Ła.
Zawsze mi nie będziesz.
Boli cię to, kurwa.
Gdzie ta kurwa?
Jak cię kurwa w worku wyniosę, jebany.
Co, że pedał mnie jakiś ogląda? Boli mnie to, no. Że takie właśnie pedały mnie obserwują.
Dobra, zamknij ryj.
Że takie cwele mnie obserwują, boli mnie to.
Białystocka kurwo jebana. W Białymstoku, kurwa. W Białymstoku, kurwo.
Twoja matka w Białymstoku liże gówno każdemu z dupy.
Tak.
Eee...
Za chwilę ci mam
Jebać was
Ruchajcie
kurwa stopy
kurwy.
go! Ej, on ma kosę, uważaj!
poprzewijane.
Ała!
Jebać was.
Dobrze, Shelly.
O kurwa, medyk umarł.
Nie no, chłopie.
Malkwitaż.
Jo.
Go!
Jebać kurwy.
Ała, dajcie rewa. Stłuszy to pierdolne gówno dla cweli i
Jo.
Ej!
pedałów. Dajcie rewa, kurwa, ła, wszystko mnie boli.
<laughs>
Chodem wyślę TikToka.
Jakaś fanoza jest obok mnie, jakiś pedał. Weźcie go ode mnie tego cwela, proszę. W tych siwych włosach.
Zabij mnie.
Zabij mnie.
Kocham.
Przed szpitalem leżę.
Pedał jeszcze mnie kocha. Co za pedał?
Nic osobiście, nic osobiście.
Proszę o pomoc.
Pedał.
Już się ożywiam.
Ruchaj go, medyk.
Dzięki ci.
Ruchaj go, medyk.
Dzięki ci za pomoc.
<laughs> Ruchaj go, medyk, gościu mówi.
Ej, bo mam chłopa jakiego.
Dajcie mi Remiego jeszcze wskrzesić.
Chcesz go?
A tego to trzeba na policję.
Dajcie Remiego. No, daj, nie, daj Jeremiego, daj Jeremiego.
No co ty kurwa robisz?
Puść go! Łysy, puść go.
No nie wiem, pierdolę to.
Śmiesznie będzie.
No ale on mnie zakuł, powiedz medykowi,
No nie no,
No i idę
że mnie zakuł.
rozkuj go, kurwa!
z nimi.
Rozkuj go!
No i trzeba zobaczyć.
Nie wiem, kurwa, jakiś casting.
Jeszcze Jeremiego, kurwa. Puść go, puść, no.
Hej, ale se stoi.
Jeremi, nie odpierdalaj.
Zamiast tobie to mi dali bana.
Przynajmniej, dobra? A.
No dobra, będę, będę grał na poważnie, będę grał na poważnie.
O ja pier...
Kurwa. Ale nie do mnie.
Tego medyka możesz, tamtego medyka możesz, losnie.
Slushy R P.
Okej, okej. Ja no rewa. Spokojnie, przecież nie zaatakuję cię, ty kurwa, pojebie.
<laughs>
Spokojnie. Mordo, spokojnie, my mamy sztamę, spokojnie.
To idę po U B.
Jeremi, tu nie można, bo tu nie możesz celować nawet.
To tam jeszcze R P akurat.
Dobra, okej, okej. Już to się nie powtórzy. Dajcie jakąś furę fajną. Taką medyczną, taka była fajna.
Zamknięte. Zamknięte. Zamknięte to jest.
Czekaj, ja mam ten, ja mam wytrych, otworzę ci to.
Sorry, skurcz, mordo, skurcz, so, dostałem skurczu, dostałem skurczu, sorry. Dostałem skurczu, sorki. Dopiero się uczę, spokojnie, dopiero się uczę.
Łysy ci pomaga w otwieraniu fur.
Dajcie to jakąś fajną furę, kurwa, bo samym gównem będę jeździł.
Chodź, mam wytrych, otworzę ci to.
Masz to.
To otwieraj.
Powiedział typ na Wejcie, że brzmi jak jakiś tiktoker.
Czekaj.
Nie, zaraz walnę hita cwelu.
Jak sperm, jak sperma R D M. Ty nie masz bana na wejcie?
Kurwa.
No mam, ale przed banem.
No wychodź z samochodu. I szybka solówka na blokach.
Chcesz dawać ci go?
Co ty odpierdalasz? Hopie, kurwa, pojebało cię?
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Co ty robisz, kurwa? Czemu przejeżdżasz niewinnych ludzi?
Ty daj mordo taser. To go kurwa wyciągnę z tego samochodu, frajera za fraki.
Nie mam. Co?
O,
To go z tego samochodu wyciągnę, nie?
a nie, jednak
Nie mam tasera. Mam tylko jeden swój, ale mogę ci nie dać.
Mhm, mhm.
Panie władzo, panie władzo. Ranne, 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 pomocy ranne.
Proszę tego, bo... O, wa- właśnie.
O, leżysz, kurwo.
O, o.
No.
Jeremi, Jeremi.
Jeremi R D M topka.
Cześć, cześć.
Cześć.
Cześć, Jeremi.
No, tylko spróbuj.
No i Jeremi zabija wszystkich.
I tego też, kurwa, frajera.
Pozdro, Jeremi.
Pozdro. Kadet, twoi leżą, pomóż im.
A się
Twoi leżą.
Gdzie?
No tutaj, no popatrz.
Nożuję każdego, za...
Biedoki.
Tejzuj go, tejzuj!
Kurwo głupia. Tempa, cipo. Wszyscy leżcie za zero. Medyk też, do kolekcji.
Jeremi.
Chodź, kociaku, chodź tu.
Jebać policję!
To oni.
Jaki on ma numer buta, ten w kurtce?
Mam go, mam go.
Numer buta trzysta
Nie wiem. Mam B W, dostałem
Mam go,
jedenaście.
C K.
mam go.
trzysta jedenaście numer buta.
trzysta osiem.
Tego na policję trzeba.
No, na komendę, na doki. Na dołek, na dołek, nie na doki.
Leczcie, leczcie tych, co polegli.
Leczcie. Tych celi leczcie, leczcie ich, no, bo leżą pedały.
Co?
Cioty za zero poleciały.
Cześć, Jeremi.
Cześć, cześć.
Ja pierdolę.
Dobra. No, poszedł na ten.
Ale mordo, pójdź mnie.
Poszedł, poszedł na te, poszedł.
Co? O, dziękuję.
Poszedł. Po, po, poszedł.
Poszedł na pracę, ale dalej.
Ale nie mam prac, bo on serwer jest zjebany, ma chujowe skrypty. A ciekawe, czy jak zmienię Steama, czy mi prace znikną. To sprawdzę i możemy na serwer iść znowu. Czy jak zmienię Steama, czy się prace zdejmują? Czyli to zostać normalnie? Szeliga?
Shelly ma bana, a ja mam B W.
A jest Szeliga? Ja normalnie, ja normalnie robię R D M, a wszystko robię, kurwa.
Nie, to tak normalu.
Nie ma bana, nie ma bana. Dali mi tylko prace społeczne. Pojebane serwery są, powiem ci, w Polsce.
Jesteś fejmem. Jesteś masz, masz tam fame mordzie.
A Shelly jest N N. Slushy to był. Wbijam, zobaczymy.
Jakie to jest dziwne B W. Nie mam nic, że zaraz, że zaraz jakieś E, że przytrzymał, nic nie mam takiego B W.
Nic nie masz takiego.
No.
To, to, to szkoda.
Serwer to szczoch.
<clears throat> Chwila prawdy. I nie mam prac społecznych. Zmieniłem Steama i prace społeczne zniknęły magicznie.
A idziemy na inny serwis?
Po chuj, jak to jeszcze parę R D M-a. Czekaj, że ty, Kasti.
To, to weź mnie, weź mnie zabierz, bo nie wiem, nie mam nic. Zabierz mnie, ale że przy będnym.
No nie wiem, czekaj.
Wydaje. O, walę quita po prostu. Czekam na stanie bana.
Ale to nie, no idź, idź po was na rządowe.
No ale nie przenoszą mnie, nikogo nie przenoszą na rządowy.
A strzeliłem. Okej, jest to, to na szczęście, kurwa. Na szczęście, mają szczęście, chłopaki, mają szczęście. Teraz właśnie wychodzę, kurwa, z tego więzienia jebanego. Mam ci każą zajebisty film, można go obejrzeć, nazywa się Seven. Z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Doje... Taki zaje...
O czym?
Chyba jakimś napadzie na bank, chuj wie, już nie pamiętam, ale dojebany jest.
Można, co możemy obejrzeć?
Jeb z łokcia.
Jem. Jem, jem chochlą.
Ja niekiedy na przykład mam pół garnka, kurwa, zupy. Albo jakiś, kurwa, innego żarcia. Matka mówi, że już się nie chce jeść. To biorę cały garnek, nawet, nawet nie brudzę talerz, tylko z całego garnka wpierdalam. Jak, jak świnia, kurwa, jak z koryta wpierdalam.
Garka.
Ja mam takie koryta, kurwa, u mnie tu pod komputerem. Tam leję zupę, kurwa.
<laughs>
<laughs> Do tego koryta leję zupę, kurwa. Wkładam nogi, to się, wiesz, wchłania przez nogi ta zupa.
Zacznij.
Dał mi jakieś gościu obserwacje. Dwa powiadomienia, like jakiś. <clears throat>
Nie ma niestety nieudacznika naszego pierwszego na serwerze.
Ty i chyba w sumie zrobiłem trend na TikToku.
A o czym?
No bo mam taką piosenkę z TikToka i potrzebuję zrobić tak jakby jednego R D M-a graczowi. Coś R D M, a potem jest mas R D M i te jakby taka, taki mocniejszy beat wchodzi.
A, no tak, to mówiłeś, to mówiłeś.
Ty, to chyba w sumie to mi się udało. O Jezus, hopce! Zaraz to wrzucę na TikToka.
Masz bana?
Co?
Czyli masz obecnie?
Mam.
Ja też. Mam normalnie. Dostałem pracę społeczną, nie? Zmieniłem sobie Steama i prace zeszły normalnie. Se poszły w pizdu praca.
O, fajnie, fajnie.
Mówi tak, gościu, Jeremi R D M. <laughs> Ho, daję ci rewivę. W ogóle pierwsze to wyglądało tak, on mnie tam, wiesz, podchodzi do mnie, nie? Mówi do mnie, że cześć, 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 Jeremi, cześć. A mówię, ty kurwa do mnie strzelałeś. Zacząłeś mi, zacząłeś mi się wyzywać, nie? On mnie jego, potem dał mi rewa i powiedział, idź se graj, ale nie rób R D M-a. <laughs> Nie, co on liczył, kurwa. Że na slusz nie będę grał R D M-a, że na, na poważnie będę grał? I rozjebałem na, na szpitalu pięciu policjantów chyba, nie. Trzech policjantów, jednego medyka. Czy jakoś tak.
Bana?
Bez bana, dali mi mówić, dali mi tylko prace społeczne.
Kurwa, pojebane.
Teraz się idę przebrać i znowu tam kła wjeżdżam w te kurwy.
No masz farta, bo zamiast ty dostać tego banu, to ja go dostałem, nie?
A co najlepsze jest? Że jak kogoś zapierdolisz, nie? Na przykład z takiego noża, to nie da się go lutnąć. Po prostu się nie da lutnąć typa. Że okradnij, no nie wiem.
Parcie się.
Kurwa. On to mi idzie. Ten luj paskudny, śmierdzący. Dobra, fajny tułów mam. Uhuhu, jaka koszulka. W pentagramy, kurwa, jakieś czaszki. Czuję się, kurwa, jakiś emo, kurwa.
Nie pierdolę. Mm.
Dobra, jest git. Jakąś maskę pierdolna. Oho, jaka maska mi się trafiła, też kurwa emo. Cały kurwa emo. Jeden na szpitalu już jak coś.
Ja.
Weź mnie nie przejedź.
A Kaś ty jest.
Jestem jak się jedzie na techniczny od Benego.
A, bo siwe auta nie ma.
Jest kurwa nieudacznik, nie? On nie żyje już, kurwa.
O rany boskie.
Pewno jestem siwy.
Ej,
Z głodu kurwa zginął debil pierdolony.
Pewno jestem siwy. Humvee. Nie z głodu jestem tapa.
Dobra.
Od kogo?
Nie wiem, jakiś blokacz podjechał, podjechał, że się podda i walnąłem i dał mi tapa.
O, szanuję go w chuj. Szacunek ludzi ulicy. No jest temat obok Benego.
Pokazać, jak pokazać faka?
O, dostałem, dostałem rewa.
Każdy jest obok tego Benego, nie, już nie ma.
Jak, jak się jest Benny, się, się jedzie na techniczny. Motorem widzę cię zakręt do tyłu, do tyłu.
Co jest, gościu? Co jest?
Witam, witam obywatela.
No witam, co jest.
Widziałem twój motor.
Jak się mieszka tu?
No fajnie, R D M fajny, V D M
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Kurwa,
fajny.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
spotkałem cię!
Gdzie jesteście?
Wariacie! Można zdjęcie?
Siemano wariacie.
Można
Można,
Gdzie jesteście?
zdjęcie?
dawaj.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Chodź, dawaj.
Gdzie jesteście?
Tylko tapika mi nie daj.
Dobra, dobra, ja nie mam, ja nie mam.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
A jak ty się nazywasz na TikToku?
Benny, Benny, Jeremi R D M.
Kurwa, kocham cię.
Benny, Benny, fabuła?
Kochasz mnie, nawet mnie nawet nie znasz. Pytasz się, jak się nazywam.
Dobra, dzięki.
Serpero.
Proszę bardzo. Robert D M, wariacie.
Po... Dobra, pozdro, kocham cię.
To ja, to ja, to ja. Dobry.
Pozdro.
Masz dla mnie coś?
Nie, nie mam.
Nie masz żadnej klamotki?
Nie. Ale jak chyba masz... Ile masz na sobie kas teraz?
pięćset.
No to do banku pojedziesz, sobie płacisz, będziesz stać...
Thank you for sunshine, thank you for rain.
Ale jadą pedały, grupa pedałów. <laughs> Ho, ho!
Wypłać sobie karzeł, karzeł siano i frajerów bombimy.
Lekka piosenka.
Dawaj, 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 dawaj. Fastem, fastem, fastem. To ty Szeliga?
Ja jadę na B G jeden, bo chyba tam jesteś
Witam pana.
Podajesz się, podajesz.
Waltele. Jakiś skurwiel strzela, może jakiś skurwiel strzela. Chyba ten, co o nim karzeł mówiłeś. Uważaj, żebyś nie rozjebał karzeł. Bank Flejka jest typ z klamą.
Thank you for sunshine.
I D dwa siedem trzy. Uważajcie na cwela.
No właśnie, właśnie go teraz odejmuję, Szeliga.
Dobrze, Szeliga. Krótko z frajerem z bloku.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
A nie, nie, nie lutniesz go, ja też go nie mogę lutnąć.
To jest na serwerze zjebane i ludzie tak kurwa leżą jak pokraki, nie da się ich glutnąć. Czyli ja wpisz komendę ukośnik rob.
Kośnik rob. Nie ma.
To nieważne.
Jak cię kurwo lutnąć zajebana?
Proszę syn.
Jebany pedał kurwa. Synie szmaty.
Zaraz tam wjeżdżam i z tą kurwą jadę frajerem. Nie, ma klamkę, nie umie nikogo zabić. Nieudacznik pierdolony. Śmieć.
Na chuj tą zetkę trzymasz kurwo. Twoja matka też trzyma zetkę, jak ją pukam od tyłu.
Thank you for sunshine.
Sprawdza I D.
Roznerwuję. <laughs> Tam roznerwuję piękna. Dobra, wiem.
Gdzie ten pedał leży?
Tu,
Nie widzisz go?
Nie.
tutaj ta kurwa. To jest ta kurwa.
No i kto leży pedale pierdolony śmieciu?
Jebać go.
Masz kurwa klamkę, nie umiesz nikogo zabić.
Je.
Jebany nieudaczniku, chuj ci w starą. A ja nawet tu nie widzę, wiecie? Nawet go tu nie widzę. Dawaj ammunition, po, po nóż.
Sunshine, thank you for rain. Ładnie, ładnie, ty.
O kurwa, ty, jak, jaki motor.
Ładnie. Jaki motor i handlingi. Ja normalnie jako krzycha na serwerze.
Sorry, sorry. To jakiś R D M, parcie się. Proszę zejść kurwa z drogi, bo on cię prawie rozjebał kolego tutaj.
Nóż, nóż czy klamkę?
Dawaj Kasti.
Nóż.
No spróbuj choć klamkę, ty głupia kurwo.
O ja pierdolę, sorry. Ja pierdolę, sorry. <laughs> Ja pierdolę, sorry. Kurwa.
Jeden.
Sorry, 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 sorry.
Aj. Ciule.
Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj.
Spoko, spoko, daję się.
Co ty odpierdalasz, mała kasacka kurwo jebana szmato?
Nie działają topy.
Nie no kurwa Jeremi!
Wy tylko strzelacie, kurwy. A gdzie jak poddaj się? <laughs> Jak on dostał kosę? O kurwa. Szyja pocięta, mordo masz C K. Lepiej usuń postać.
Kurde, C K. Weź go, Shelly, zabij.
Daj rewa, daj rewa mordo, T L support. Nie bądź cfelem, daj rewa. Chuj ci w starą T L support.
Nie bądź chuj. Nie bądź chuj, obserwuj.
Kastratki moje śmieciu. Nie bądź chuj, obserwuj. TikTok Jeremi R D M Popi osiem. A ty co, co ty robisz, ty śmieciu jebany? Co ty...
Domowy ciapak.
Co ty nie bombisz samochód? Pojebało ci? To jest moja fir firmowa fura, ty jebana kurwo, nie otwieraj tego samochodu.
O.
Zjebali cię?
Ta.
Słyszysz mnie?
A Jeremi, mogę fotę?
Wyjebał błąd gry.
Ta, to weź mnie, wyciągnij z samochodu i sobie pierdolniemy, na B W będę leżał.
Dobra.
No to walę. Dawaj.
Ej, ej, Chang, daj mu tego rączkę.
Chunk?
No to Chang.
Brat.
Szczęksiu? Szczęksiu?
Daj, mor daj mordo Rewika, daj, no no.
Zatem piesia.
Zawsze fotę.
Może tu fajnie, fajnie gram, nowy jestem.
No podniesie mnie kurwa ktoś, czy mnie nie podniesie?
No właśnie, podnieś cię.
Daj support, daj rewa, daj rewa, daj support.
Powiedz, żeby dał mi rewa.
Dobra, zrobię tak.
Dzięki, mordo. A rewa mi ogarniasz?
Dla za ekipę, kurwa.
Weź mordo mi rewa ogarnij, mi i moim, moim ziomkom.
Dzięki, Jeremi, za fotę.
Rączki mi ogarnijcie. Weź mordo mnie ulecz.
On tam stoi. Ej, weź ulecz. Weź mu daj rączkę, bo on dostał R D M a tutaj.
Trial support, daj mi.
Weź.
No on mnie właśnie rozjebał ten kastrat.
Nie, no właśnie, dostałeś R D M a.
Leczysz mnie kurwa, czy mnie nie uleczysz?
Jeremi. Ja tobie wywaliłem, Jeremi, na szpitalu.
Kupił... Nie, to mojemu koledze, wiesz?
A.
Ale mi też dajcie rewa.
M- Mi i mojemu ziomkowi.
Daj mi rączkę. O,
Nie, bo mnie kurwa
I tu, i tu masz
chodź, zrobimy sobie fotę.
zepchałeś.
za karę, Kasti.
Nie, ja mu nie dam.
Kurwo mała szmato.
Chodź, zrobimy sobie fotę, zanim ci derdano, debil.
Proszę, mordo.
Ja się ciebie boję, kurwa zanożowałeś.
Ja też chcę.
Ty, mordo, jakoś...
Daj, daj, daj tak mi rewa.
Mordo, jakoś lutnąć na serwerze?
Eee, jak chcesz...
Bo ty leży rozjebany, nie da się lutnąć.
Tak. Robisz takie to.
A skąd ci tej z dupy ci go wyciągnę?
I robisz takie coś.
A skąd ci tej serwer wezmę, ty upo? Jak ja mam tylko nóż.
Kup.
Elo, elo, jedź, jedź.
Co?
Dajcie mi rewa, rewa mi dajcie.
Ty mordo, daj, daj mi jeszcze rewa.
Rewa.
A po, a po weź ten nóż, a po weź ten
Siema, siema, siema. Mordo,
Jeremi.
nóż,
mordo, daj rewa tamtemu.
Byłoby lepiej.
weź ten, nie, czekaj, weź ten nóż, przyłóż komuś do gardła i powiedz, że podniósł ręce i koniec.
No, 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 no. O Jezu.
Jeremi. Jeremi, jedziemy?
Tak, mordo, trial support, daj im rewa temu i tamtemu, to moje ziomki.
Daj mi rączkę.
Trial support, daj im rewa, proszę cię.
Komu?
trzy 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 i trzy trzy dwa.
Jeremi, jedziecie?
trzy trzy trzy, trzy trzy dwa.
Mamy tutaj żadnego.
Ale to macie, macie jakąś kurwę, to nic nie warto śmieć. Osiem ataku.
Ja nic nie wiem.
Poddajesz się.
Kurwa. Ej, co Sefa? Nie Sefa mojego!
Sorry, sorry, już nie będę. Sorry, sorry, nie, poddaję się. <laughs> Ho, ale dostałeś, kurwa.
Jeremi, dobrze jest. Jeremi. Jeremi, topka, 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 Jeremi.
Kasti leżysz. Topka.
Sorry, skurcze mam, skurcza.
Jebać waszego szefa, zwykły kurwa.
Jeremi R D M.
Daj skina, daj skin, ej, ja pier...
Jeremi R D M.
Ej, ja...
O, o.
Ej, screena daj, screena daj.
No Jeremi, wkurwiłeś mnie teraz.
Co wy robicie? Odpuść. Ej, ktoś...
Ty, Jeremi, uciekaj.
Czekaj.
Ej, niewidzial... Niewidzialny typ mnie tejzuje, co jest grane?
Dobry jest Jeremi, dobry.
Dobra, kolega, ogarnij.
O kurwa, a ja co dostałem? E, oha!
Aha.
Dawajcie do ambulansu! Do ambulansu, do ambulansu! Shelly, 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 Shelly!
Dawaj, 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 podjedź, podjedź, podjedź. Podjedź, podjedź, podjedź.
Nie, nie strzelaj mordo w nas!
Ale kurwa mnie wkurwiłeś, mam szefa.
Szefa mu rozjebałem i go wkurwiłem. <laughs> Jaki przyjemnie.
No.
Wkurwię się, mój szefa rozjebałeś.
Jebać tego szefa, pedała, jebać tego szefa, pedała.
Szefa mu...
Ja, ja zakuty, ja, ja zakuty jadę autem.
Co za nie, nie dojewnie? Zabiłem mu szefa, to mnie się obraził. <laughs>
Bo to może denerwowało.
W kurwie się mówi, szefa rozjebałeś. <laughs> Są kurwa upoci widzowie niektórzy, powiem ci.
A co ma, do, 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 dostałeś bana, czy nie?
Nie ma, nie ma szans. A odkujesz mnie?
Ja mam perma.
A.
Okej.
Chyba że poczekasz se kurwa, nie wiem, ile to będzie lat.
Jakiś troll zakuł. Ała.
Na chuj tu stoisz ty.
Odkuj, policjant.
O Jezus, hopie, to jest kurwa
Obiecałeś odkucie.
Ja cię odkuję, kolego.
Obiecałeś.
dwieście pięćdziesiąt lat więcej nawet i nie będę liczył.
Ale ty masz tylko linę, a ja potrzebuję kajdankami.
Będzie ile? Dwa...
No dziękuję.
To będzie dwieście...
Dawaj.
Weź nie odkuj, no policjant, odkuj mnie.
Odkułem.
Ale zakuty jest.
sześćdziesiąt siedem lat. dwieście sześćdziesiąt siedem lat Szeliga musi poczekać.
Odkuj mnie. Odkuj mnie.
Dobra.
Poczekasz?
Odkuj mnie, policjant, odkuj mnie.
No ty jesteś odkuty, odkułem cię, Elfiś.
Nie jest, nie, ty mnie tylko związałeś liną. Nie no.